Sylwia, gratulacje, zwycięstwo, chyba twoje czwarte profesjonalne zwycięstwo. Zadowolona z występu?
E, tak, oczywiście. E, bardzo długo czekałam, trenowałam na tą walkę. Moja ostatnia walka w czerwcu skończyła się w pierwszej rundzie. Rezultatem było właśnie e, accident head clash e, i referee prze, przerwał, e, przerwał tę walkę, e, co właśnie skończyło się e, remisem. Dlatego ta walka była taką, e, tak, taką, taką nagrodą, nagrodą małą dla mnie właśnie e, poprzez tą ostatnią e, walkę i mój menadżer robi wszystko, żeby dodać mnie na tą kartę, co udało się dla niego. E, jestem przeszczęśliwa, naprawdę długo i dużo trenowaliśmy na tą walkę i na ten rezultat. Oczywiście są, e, jest kilka, jak nie więcej, e, <laughs> niedociągnięć, nad którymi na pewno będziemy pracować z trenerem e, i z moim teamem, aby na następnej walce pokazać się jeszcze lepiej. E, no i do przodu.
Sylwia, były nerwy? Bo wychodzisz w wielki stadion, to jest pierwszy raz na tym stadionie, że był tutaj boks. Były jakieś nerwy?
Wiesz co, w drodze tutaj e, jakoś czułam się tak mega e, taka relaxed. E, u nas w changing roomie mamy taki super vibe i jakoś nie było tego stresu, ale jak wyszłam na ten pitch i zobaczyłam właśnie tą publiczność, co prawda jestem pier- byłam pierwszą walką e, na dzisiejszej gali, no i tych ludzi nie ma za wiele, ale kurczę, poczułam właśnie ten doping, to ja mówię, wow, co tu się dzieje. Super.
Wiesz, że to jest historia, tutaj nigdy wcześniej nie było boksu. Jesteś pierwsza, nie wychodzi, że, czy to kobiecy boks, czy, czy, czy mężczyzny boks, to jest pierwsza walka i wygrałaś pierwszą walkę na Oakwell. To coś jest historia, wiesz o tym.
<laughs> Tak, menadżer mnie uświadomił właśnie przy wyjściu na, na ring. Mówi: Sylwia, wiesz, że piszesz właśnie historię Oakwell Stadium. Ja mówię, wow, faktycznie.
Opowiesz mi może trochę ja o tym, jak, jak zostałaś tutaj bokserką w Anglii, jak to się stało?
E, to było około osiem lat temu. Poszłam e, na salkę treningową tak, żeby wyładować się i miałam iść e, na kobiecy boks, ale weszłam właśnie na salkę, patrzę, sami faceci, a trener mówi, hej, jak chcesz, to zostań, nie? No i poszłam właśnie wtedy ze znajomą, ja już zostałam, znajoma już nie wróciła i po trzech miesiącach zrobiłam swoją pierwszą walkę. E, aczkolwiek mój były menadżer nie był jakimś, e, jakąś super osobą i chodziło mu niestety nie o dobro fightera, a liczyły się dla niego, mówię otwarcie, pieniądze. E, po trzech latach właśnie z moim byłym trenerem e, trafiłam na mojego tymczasowego trenera i nie zmieniłabym go na nikogo nigdy, nigdy w życiu. Jest naprawdę wspaniałą osobą, e, nie liczą się dla niego pieniądze, liczy się dla niego dobro zawodnika i jego imię i klubu.
Wielka Brytania to chyba takie najlepsze miejsce, żeby rozwijać karierę bokserską, tak?
E, tak, owszem, powiem Ci, że znam sporo dziewczyn z Polski i jak widzę, ich kariera trochę ustanęła w miejscu, gdzie ja i właśnie jeszcze jedna koleżanka z klubu rozwijamy skrzydła i myślę, że Wielka Brytania, tak jak wspomniałeś, jest dobrym miejscem na, dla bokserów. Nie tylko dla dziewczyn, ale oczywiście jak widać dla mężczyzn jak najbardziej też.
Widziałem, miałeś Justynę z tobą. Justyna wygrała przecież e, dwa, trzy tygodnie temu na, na na D A Z N z Maisie Rose, Maisie Rose na D A Z N, bo oglądałem tą walkę.
Jaśmina. Jaśmina, tak. Tak.
E, co tutaj Polki robią tak, niszczą wszystkich w boksie? O co tutaj chodzi?
No, jak widać, jak widać, Polki no, są silne kobiety i górujemy, górujemy. <laughs>
I jak daleko myślisz, że możesz zajść w tym sporcie?
Wiesz co, em, myślę, że z tą ekipą, z moim teamem, jaki mam e, teraz, możemy zajść naprawdę po wiele i te lata treningów i właśnie wszystkich tych wyrzeczeń, których ludzie tak naprawdę dookoła nas nie widzą, e, mogą, mogą nam, e, mogą nas zaprowadzić naprawdę wysoko.
E, pracujesz poza boksem?
E, tak, pracuję na pełnym etacie, także boks jest moją drugą pracą, e, co naprawdę wiąże się z dużymi wyrzeczeniami, ale daję radę.
E, to naprawdę nie jest łatwo.
<laughs>
Profesjonalna kariera bokserska i, i robota. To co, jaka jest twoja motywacja? Bo to naprawdę jest takie ciężkie zrobić taki balans.
Tak, wiesz co, e, z początku, jeżeli zaczyna się e, karierę bokserską, nie trafi się na e, mocnego e, promotora typu Matchroom czy tak dalej, to trzeba pracować na to i trzeba, jeżeli nie masz wsparcia czy dobrego sponsora, to jest naprawdę ciężko i e, sądzę, że sporo bokserów tutaj to przeżyło i sporo również się wycofało z tej kariery, ponieważ nie jest ona dla wszystkich, naprawdę. E, tak jak walcząc na home show trzeba opłacić swoją przeciwniczkę, gaże swojej przeciwniczki, e, jej loty czy zakwaterowanie, trzeba opłacić e, koszta menadżera, koszta gali. E, to naprawdę to, to nie jest takie kolorowe, jak ludzie sobie myślą. Oni myślą, że my zarabiamy miliony, prawda? Ale to trzeba sobie na to najpierw zapracować.
To jest oczywiście gala Bena Shalom. Shalom. Poznałeś go jeszcze, czy nie?
E, niestety nie ma go na tej gali, on chyba jest w Stanach, z tego co mi wiadomo. E, tam jest chyba jeszcze jakaś duża gala się dzisiaj dzieje, prawda?
A, tak, to prawda, prawda, prawda.
Tak, to go nie ma tutaj na miejscu niestety.
Ale myślisz, że po tej walce może następna też będzie na takim wielkim show, czy gdzie tak myślisz, że, że następnym razem cię zobaczymy?
Mam nadzieję, mam nadzieję. E, myślę, że się pokazałam dobrze na tej walce i super by było dostać jeszcze jedną szansę. Jeżeli nie, to na pewno mój menadżer jest naprawdę mega super osobą i e, wiem, wierzę w to, że niedługo na pewno zobaczycie mnie znowu. <laughs>
Wiem, że jesteś z Piły. Masz jakiś message dla, dla, dla ludzi z Piły, dla twoich kibiców, może dla rodziny?
Tak, <laughs> tak, kochani, wiem, że zawsze mnie oglądacie, wiem, że jesteście ze mną. Dziękuję Wam bardzo za wsparcie, za wiadomości, za komentarze. Naprawdę kocham Was. <laughs>
Dziękuję ci.